Stacja Oborniki Śląskie, stacja Oborniki Śląskie.
Ja jestem świadom, że ludzie z branży na nas lachę kładą. Weź ich powiadą, że my na przekór gadą. Wbrew ich porozumieniu, wbrew ich układom, wbrew stronniczym fiutom, z nietolerancji wadą. Ja jestem świadom, że wkoło całe stado poruszone i będzie trzeba liczyć się z zagładą. Sami na siebie jadą, trzeba liczyć się ze zdradą. Wy z tą całą maskaradą, jak sprzedawca za ladą. Olewka na was radą i tak tu sobie radzą. Kto? Nieporozumienie, chłopaki radę dadzą, bo chociaż się wadzą, to w studio się gromadzą. Ze brzydząc się władzą, nie zgadzając żadną władzą, jakoś sobie poradzą. Bo od małego w warunkach ciężkich każdy próbował wszystkiego w różnych kierunkach. Ta ja, bryni śrub stach, oto H C brać jeden dziewięć dziewięć sześć dwa zero zero dwa. Jestem świadom, że ludzie z branży na nas laskę kładą. Weź ich powiadą, że my na przekór gadą. Jestem świadom, że ludzie z branży na nas laskę kładą. Weź ich powiadą, że my na przekór gadą.
Z obserwacji mej wynika, że w branży rządzi klika. Gdybym ojca miał muzyka, nikt by drzwi mi nie zamykał. Przed nosem to licha, wówczas byłbym niezła szycha. Podziemie niech zdycha, a my chodźmy na kielicha. Ale jestem amatorem, ojciec nie jest dla mnie wzorem. Gdybym miał tak fory spore, pewnie byłbym dziś gwiazdorem. Drzwi stałyby otworem, gdyby tata był aktorem, jazzmenem, bluesmenem lub też sławnym tenorem, albo redaktorem bardzo wpływowej gazety. Wtedy byłyby konkrety, ale nie jest tak niestety. Wtedy byłbym krytyk, teorią spisku okryty. Znajomy robiłby bity, a ja robię z tego hity. Na łamach swej gazety jako hip-hop analityk. I sprzedają się płyty w stylu ryty tyty, ale jestem zryty.
Jestem świadom, że ludzie z branży na nas lachy kładą. Weź ich powiadą, że my na przekór gadą. Jestem świadom, że ludzie z branży na nas lachy kładą. Weź ich powiadą, że my na przekór gadą. Jestem świadom tego, dlaczego na nas lachę kładą. Bo się nie pomaga bez znajomości składą. I tak już ponad pięć lat trwa ten slalom. Tak nam pomagają ludzie jak Rzymianie galą, a z nami w chuja walą. Nie oni nie zagrają, nie mają, a idzie ławka, browar, no i mało palą. Tak po wysłuchaniu dema głowami kiwają. Wszystko z góry zakładają, wszystko ustalone mają. W gazecie to z profesją, nie rozpierdalają. Dla wywiadu pytają, co swą płytą młodzi dają. Ciągle wszystkim zarzucają, tam to było, to ściągają. Chcą na lepsze zmieniać hip-hop, a gówno nam wciskają. Jedni drugich obrabiają, jedni drugich w dupie mają. Tacy jak wy to łykają, tacy jak my olewają. I wiem jedno, ci co rad nie przyswajają, padną, a ci co słuchają, jestem pewien, że przetrwają. I mimo, że niektórzy ludzie lachę na nas kładą, ja jestem w pełni świadom, lecz ja na przekór gadą. Jestem świadom, że ludzie z branży na nas lachy kładą. Weź ich powiadą, że my na przekór gadą. Jestem świadom, że ludzie z branży na nas lachy kładą. Weź ich powiadą, że my na przekór gadą.
A może inny sposób jak na zarobienie sosu? Sztucznie zmienię barwę głosu, oszukując trochę osób. I jeszcze inny sposób, aby zyskać też rozgłosu. Zrobię z siebie ciotę, kompletną ofiarę losu.
I tak nie mam szans, muszę być z dużego miasta. Wiadomo, jesteś w kaście albo out of kasta. To coś jak dynastia, Blake umarł, pedał Steven rządzi. Nawet jeśli mącisz, on i tak o tym przesądzi. Wygra z tobą Joe, odjebując miejskie show. Powie się ma skurwysyny kilkakrotnie A i O. A to przez polskie klipy, zbansowane lipy. Raperzy niby vipy, wokół fura, kasa, złoto, cipy. Wiadomo, że na niby należą wam się klapsy. Odjebane lapsy schodzą na psy, aby zbić troszeczkę kapsy. Gadka ta dlatego, bo nie będzie z tego nic dobrego. W końcu dorównacie do kasy i Norbiego. I macie do czego, dążą wasze elity. Ja nie kupię już nigdy żadnej polskiej rap płyty.
Nigdy więcej polskiej rap płyty.
Jestem świadom, że ludzie z branży na nas laskę kładą. Weź ich powiadom, że my na przekór gadą. Jestem świadom, że ludzie z branży na nas lachę kładą. Weź ich powiadom, że my na przekór gadą. Jestem świadom, że ludzie z branży na nas laskę kładą. Weź ich powiadom, że my na przekór gadą.
Jestem świadom, że ludzie z branży na nas laskę kładą.
Weź ich powiadom, że my na przekór gadą.
Niech do domu jadą.